Siemanko widzowie, z tej strony Bombert i witam was na moim kolejnym filmie. I dzisiaj jesteśmy w Rainbow Friends w chapterze 1, a ze mną jest Subik.
Siemka, jestem kartonem. <laughs> Ja nie mogę.
I dzisiaj idziemy do autobusu.
W kartonie.
Teraz, chodź szybciej. Boże.
Chcemy do autobusu wsiąść.
Chyba się nie uda.
Uda się! Wszystko się da.
Pomogę ci, pomogę ci. Może podstać mnie.
<laughs>
Będę kartonikiem. A raczej kaktusikiem.
Dobra, kaktusiku.
To bardzo... To wcale nie jest podejrzane.
To wcale nie tak, że ja teraz...
Dobra, wybieram się na wycieczkę.
Wybieramy się na wycieczkę!
Dobra.
Yeah!
Dobra, dołącza nas. Ładowanie, ale ładne kolorki.
Coś się zacina.
No tak trochę.
Wcale nie tak, że mi w słuchawkach świszczy.
Co? A, dobra, nieważne.
Wcale nie tak, że ja podgłośniłem na maksa, żeby to... A, za głośno!
Kto będzie wybrańcem?
<laughs>
Boże, siedzę obok... Boże, Boblox! <laughs> Obok jakiegoś knypka.
Czemu jakiś czarny knypek sobie przewrócił ten znak? Ja nie uwierzę, że to red. Czekaj, skąd to...
Kto będzie wybrańcem?
Ja!
Nie. A ty, Boże!
Pa, pa!
Subik jest wybrańcem.
Takie teraz mam wyświetlone, umarłem.
Twerk, twerk. Kucnij na chwilę.
Hello! Mojej!
Co?
Mojej!
Co? Nieważne. O co ci chodzi, ale dobra, nieważne.
No mojej pomocy!
Moje bloki spadły! Wszystko, co musisz zrobić, to znaleźć je i umieścić z powrotem. Powodzenia.
Dziękuję!
Na pewno uda mi się. Czy jestem jedyną normalną osobą? Ja jeden, ty drugi. Ty kartoflu! Ja miałem to podnieść, zepsułeś.
Blu blu.
Co, blu blu?
Blu blu zawsze się zjawia jako pierwszy.
Słyszę go właśnie.
A nie mówiłem?
Miałeś rację. Czekaj, nie widzę go. A nie, widzę.
Idę do teatru.
A ja po klocki.
Odnieść moje 3 klocuszki.
Może boję się. Ej, ten kaktus wcale nie jest podejrzany. Nie no, co ty.
To wcale nie tak, że Blue Blue jest taki głupi, żeby nie zauważyć ruszających się kartonów.
Ruszających się.
Ruszających kartonów. To wcale nie tak, że jeszcze mój karton wygląda jak kaktus.
Jej! Dostałam 15 monet.
Poszedł do teatru.
Nie, Blue Blue nie ma w teatrze.
Nie, właśnie po las.
No, a, no jest Blue Blue w teatrze.
Znajdź Bloki Planet jest z powrotem do teatru. Podążaj za niebieskimi strzałkami, bo tamtędy chodzi Blue, więc zabijecie, więc idź tamtędy. Logiczne. 20 monet dostałem. Czekaj, ile ja mam hajsu? Ale fajny karton. Boże, ten, posypka. Ten fajnie wygląda, ale... Boże. Boję się tak. Nawet nie wiem, gdzie jestem. A, głupi jestem, Boże. W teatrze jestem. O, siema. Jest tam Blue?
Dwa bloki.
Jest tam Blue? Uznam, że go nie ma.
Ktoś przyniósł następne bloczki. Serduszka! Chodź do mnie, chodź do teatru.
Czemu?
No, chcesz zobaczyć mnie w czarnym kartonie w serduszka?
Nie.
No, ale tu Blue wychodzi, no.
A. Czekaj. Gdzie?
W teatrze.
A jestem obok.
Do kartonu łaź, bo blue, bo blue, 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 blue.
Boję się, że mnie zabije i będę musiał mieć koniec odcinka. Bejkoniara. Jest tam dalej Blue Blue?
Nie, tu w ogóle nie ma blue, blue, bo ja go po prostu słyszę. Już nie.
To słyszysz go czy nie?
Nie, odsłyszało mi się. Brakuje nam tylko 4 bloczków.
Siema.
Widzisz, jakie ładne serduszka?
Tak. Pokazać ci coś?
No. Ty też masz taki?
Mam.
Teraz wybieramy sobie tęczowe rurki.
Co, że co?
Tęczowe rurki.
Też.
<laughs>
O, bloczek. Dosięgnę go. Jestem taki potężny, że go dosięgnę. Nie no, nie dosięgnę. Masz?
Nie, ale usłyszałem.
Boże! Pewnie jakiś bekon zginął albo bekoniara, którzy nie umieli grać i... Boże, idę w złą stronę.
Widzę kloca. W sensie, że osobę.
Fajnie, że widzisz kloca.
W sensie, że osobę.
A, to fajny kloc.
Przestało się podświetlać? Tak, przestało. Ale wydaje się, że to jest blisko, tylko teraz gdzie jest Blue?
O, Blue kogoś zabił przy mnie. Cześć, Blue, Blue!
Gdzie ty jesteś?
No, przy teatrze. Chodzi do teatru.
A, to jestem niedaleko. Słyszę go.
To wcale nie tak, że ja mam teraz ochotę na lody, lody dla ochłody!
Boże. Ratunku, zabierzcie mnie z tego horroru.
Myślisz, że z Rainbow Friends?
Nie. Od ciebie.
Nie jestem horrorem.
Nie, ale zachowujesz się.
Ej. Nie jestem aż taki straszny.
Nie jesteś straszny, jesteś obrzydliwy czasami. O!
Karczony! Dziękuję!
50 monet aż!
Ja mam 140...
Boże, i dalej mnie na nic nie stać.
Ja mam 145.
O!
O, cześć!
Zielony!
Zielony! Obudził się. I czemu?
Słodki.
Aha, słodki.
Taki...
Taki ślepy.
No.
Dlaczego wystawia głowę, skoro jest ślepy?
Odpocznij, będziesz... Co? Odpocznij, będziesz go potrzebować jutro. Jako jedyny mam dwa weterany. Tak. Jestem najpotężniejszy.
Co to jest Wretneratan? Bo zapomniałem.
Przejście do... Fu, Boże, Doors. Rainbow Friends, Boże.
Siedzę na fioletowym łóżku, bo na niebieskim mnie nie stać.
No niestety, jesteś za biedny.
Ej, jestem bogatszy od ciebie.
Trąbka! Biorę kaktusa. Kaktus jest wspaniały.
Aha.
Myślę, że wie, że tam jesteś. Super. Nie musisz się o niego martwić, jest ślepy. Super, kto pytał. Jak możecie złapać, jeśli cię nie widzi? Normalnie możecie wymacać.
Skoro ma takie wielkie łapska.
Ale dużo osób. Daj mi to, daj mi jedno, daj mi jedno. Ty śmieć. Ej. Uważaj. Greena słyszę. Trąbeczkę. Widzisz?
Boże, jak ja się boję.
No i musiał tu stanąć.
Akurat tam.
No, nie mógł kawałek dalej podejść.
A ktoś tam w wentach siedzi.
O no, kartonik. Śmieszny, ile masz paczek?
Dwie.
Też. Nie wiem, czy chcę ryzykować, bo nie wiem, w którą stronę on pójdzie.
Najlepsze jest to, że siedzimy obok siebie, więc widzimy, co robimy, no.
Jakie masz jeszcze kartony? Przy okazji.
Ja mam jeszcze świąteczny, taki niebieski, jaskrawy wóz.
Czekaj, a masz taki?
Taki? Nie.
Taki?
Tak. Mam też piknikowy.
Dobra, mam już 4.
Jestem biedny. Green do mnie ciągle chodzi.
Gdzie ty jesteś?
Blisko ciebie?
O, siema. Gdzie Greena widziałeś?
W teatrze.
O, widzę paczuszkę, paczuszkę tu nóż.
Daj mi, proszę. Ja mam...
Nie, ja chcę.
Ale ty masz 4.
Ale będę mieć wtedy 5.
Nie, to ja miałem mieć. Proszę. Proszę. Dlaczego mi to zrobiłeś?
Bo tak. Jestem taki miły.
Dlaczego? Ale słuchaj, to jest paranormalne.
Jeszcze 5. Dobra, ale o co ci chodzi teraz?
No, bo ten pink. Pink.
Jaki pink?
No, orange, no je karmę, bo to zwierzak.
<laughs>
A pink to jest jakiś zmontowany ślimak.
Dosłownie.
A green? Przecież on jest... No.
Dobrze, że ma takie długie ręce, może się sam przytulić. Bo nikt cię nie lubi, zielony.
Najlepsze jest to, że jeszcze chwila i będziemy mieli orange.
A Blue? Jakbym miał wybrać, kto jest straszniejszy, Blue czy moja nauczycielka, wybrałbym nauczycielkę.
<laughs> Ja też. No szybciej, ludzie.
Boże, ten green się tam zakleił. Idzie.
Aha.
Boże, dotknął się tymi paluszkami. Nie wiem, czy chcę ryzykować.
Nie no, idź gdzieś. Słuchaj, a ja sobie powybieram moje kartony.
Aha. Blue słyszę.
To fajnie.
Boże, tu nic nie ma. Co to ma być? Czemu jakieś skrzeki słyszę?
Jakie skrzyki!
No chodzi mi o ptaki, tylko cały czas... No co to ma być?
Gorzej to brzmi, jak ty to robisz, niż ten. Niż jak ja to robię. Niż, Boże, ja. Niż te ptaki. Zauważyłeś, że jeszcze są tylko dwie osoby z nami? O, paczkę mam.
Nie dwie, tylko 21.
Jesteś głupi. Najpierw naucz się liczyć, zanim cokolwiek powiesz.
34 osoby z nami są. Czekaj.
Jesteś dziwny. Nawet nie ma, nawet jest limit 25 osób, więc co ty w ogóle gadasz? A i tak nie było całe pełne. Mam jedną paczkę i idę od razu to odłożę. Boże.
Dobra, Bombert, tylko że... Tak jakby ci to powiedzieć. No bo jeszcze chwila i będziemy mieli ukończone.
Tak, a ty ile masz?
No zero, przecież przyniosłem dwie. <laughs>
Boże, to jak ukończono, skoro mam jedną paczkę?
Popatrz, jaki mam ładny karton.
Piękny. Ja mam kaktusika.
Ładny karton.
Dobra, jeszcze 3 paczki. Boże.
Czemu to tak długo idzie?
Blue.
O, ja w ostatniej chwili weszłam do kartonu, a przed chwilą wyszłem.
No gdzie idzie?
Skąd mam wiedzieć? To będę za nim szedł.
Nie, nie, nie! Boże, w gorszą stronę iść nie mogłeś. Idź sobie. Idź!
Jesteś taki brzydki, że nie można na siebie patrzeć, no. No pa.
Od razu lepiej.
Nara. Nara. <laughs> Rzecz sobie. Nie warcz tak. Boże, jeszcze Green tu idzie. Jesteś taki brzydki, że sam możesz się przytulić, bo nie masz przyjaciół. Jesteście tacy brzydcy. Nie macie przyjaciół. Tak. Jako karton dobrze mówię.
Co?
No nic.
Nie czaję w ogóle nic, co powiedziałeś.
Podświetliła się paczuszka.
A, właśnie idę w tamtą stronę.
Podświetliła się paczuszka, ciuśka, uśka, głupia. Weź ją!
Tak. No już.
To ja słyszę Blue.
Poszłem całkowicie w złą stronę.
Ale ja słyszę Blue.
Nawet nie wiem, gdzie jesteś.
Ty głupia osoba! Nie idź z tą paczką tam, tylko tutaj! Tutaj się to zanosi, no! Boż.
Dobra, wiem, gdzie to jest. Ta osoba to odłożyła?
Nie, ona sobie pobiegła gdzieś.
Gdzie jest Blue?
Skąd mam wiedzieć? Nie słyszę go.
Widzę paczkę.
A ja słyszę Greena.
A ja widzę paczkę.
No to ją weź.
No idę.
No to szybciej idź.
O nie.
A Green mnie zepchnął swoją łapką.
Boże! <laughs>
No idź, idź, jesteś brzydki. Czemu jacyś ludzie są tacy nierozwinięci?
Paczka mi zniknęła. Gość mi chyba ją zabrał.
Aha.
No Boże, gościu, idź już.
Gościu, to ten gość głupi. No nie wiem. Jak oglądasz ten film, to sorry. <laughs> No nie no. Ja jeszcze z tobą pogram tylko 15 minut. Bo mi się już nie chce. Ała.
Może ten gość się ocknie.
Jej!
Nareszcie! Boże.
Zostanę z tobą 15 minut. Kupię sobie wreszcie ten kwarton.
Fajnie, że kupisz se kwarton.
Różowy błyszczący. Kup. Wypalasz.
To niespodzianka, pomarańczowy opuścił jaskinię. Super! Może Boże, wchłonął jedzenie.
<laughs> Wywącham.
Co? Nieważne.
Aha, jesteśmy tylko w 4 osoby.
I dwie są upośledzone.
Popatrz, jaki ładny karton.
Piękny! Panato.
Też masz. Księżniczki z nas.
Taki masz?
Jaki?
Taki. Boże, wolę kaktusa.
Taki?
Chociaż ten mam fajny. Dziś jest ostatnia noc.
Dziś jest ostatnia noc.
Ta ostatnia.
Bardzo.
Potem jak naprawisz moją maszynę, pokażę ci, dlaczego naprawdę tu jesteś. Boże. Stópki. Dlaczego otwory wentylacji zaczęły przeciekać?
Fioletowy! No bo fioletowy tam się...
Ciekawe dlaczego. Czekam, aż ten gość będzie go tak... Idź może trochę wolniej.
Gdzie jest? Boże!
Wchodzę do maszyny.
Gdzie?
Ej, weszłam do tej maszyny. Co się ze mną stanie?
Jakiej Nic.
No ale ja chcę, żeby coś się ze mną stało.
Boże! On tu lezie?
Kto?
Grun.
Nie chcę wyjść. O, wypuściła mnie już. Mam nadzieję, że nic się z moją twarzą nie stało.
Słyszę fioletowego.
Nie wiedziałam, że umiem grać na perkusji.
Exit. No, też nie wiedziałam, że umie grać. Może ma ukryty talent.
O którym nic nie mówi.
Właśnie. Może po prostu jest mistrzem grania na perkusji. Tylko nikomu o tym nie mówi.
Jest samotnym i niedorajdą.
Tak. <laughs> To fajnie. Ile masz?
Dwie.
Dwie.
Fioletowy!
Ale słodki Boże. Zniknął. Uciekł.
Uciekł, bo nikogo nie zauważył.
Oj. Pomarańczowy. Wygląda na to, że ktoś zapomniał nakarmić orange.
To on.
Co ja?
No ty, nie nakarmiłeś oręża. Zginąć? Czy nie zginąć? Bo po prostu...
O. Pomarańczowy.
Zginąć czy nie zginąć, bombercik?
Tupta sobie. Raczej, że nie zginąć.
No, no. Jeszcze 4. Raz, dwa, trzy, cztery.
Może jeszcze? Gdzie jest Blue?
No.
Słyszę go, ale nie widzę.
Ty tu poczekam.
Blue jest na tyle nierozwinięty, że nie widzi ruszających się kartonów.
No. Czemu to jest takie głupie? On. No Blue, Blue, bądź mądrzejszy i nas złap.
Ty go nie podpuszczaj. Gdzie on jest?
Skąd mam wiedzieć? Ruszam się bez powodu, nie wiadomo jak idzie.
Słyszę grającego na perkusji Boże, fioletowego. Nie! Boże, przyciski mi się pomyliły.
Fioleto... Ej, Green jest w tym czymś, w tym ogródku. Z wiatraczkiem.
Fioletowy. Weź, graj, tak pięknie grasz na perkusji. Zagraj sobie jeszcze więcej. No pograj sobie, no.
No czemu Blue mnie śledziuje?
Czemu ja zawsze mylę pomarańczowy z fioletowym?
Nie wiem.
Dosłownie zawsze.
Polas się dobry.
Słyszę blue blue.
A ja nie.
Ale dlaczego? Blue blue, chodź do mnie. Kto chce się przytulić? Orange, orange.
Zabił mnie!
Papa, mama.
Bo on się uruchomił, kiedy ja miałam iść go nakarmić. Boże. No, no.
Porzucał mnie mną trochę. Ale chciałam przez...
Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie suba i lajka, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!
Piąta osoba zginie.